Hej, tu Dalmar. Witam w The Last of Us. Ja może wyłączę tą latarkę. To jest biegacz. Było ciemno i mnie nie zauważył, jak rozumiem. Czy może wystarczy się w tej grze faktycznie tylko nie ruszać? Skrat, skrat, myszki, gdzie jesteście? Cały czas jesteśmy w muzeum. To są chyba biegacze. <clears throat> Czyli dobrze widzą, natomiast słabo słyszą. Drugi zdjęty. Gorzej, że <clears throat> zużywamy do tego noże. Chociaż mamy sprzęt. Zrób jeszcze jedno ostrze, jak możesz. Ostał się tylko jeden. Skoro tak, to może użyjemy narzędzia, które się bardziej do tego nadaje. Mam go. Jedyna opcja, jaka była, to tylko użyj ostrza. Hmm. Teraz wypadałoby się rozejrzeć po tym pomieszczeniu. Weź dechę. Decha zawsze się przyda. Co tu dają jeszcze? Cegła. Zamiast butelki? Czemu nie?
Rozumiem, że nic nie znalazłeś interesującego. To jest po prostu wyjście na korytarz. Co tu dają? Bierz, co tylko w łapki wpadnie. W razie czego mamy dechę. <laughs> Tu jest butelka, ale zwykła, jak rozumiem. Wymień z, z cegłówką. Otwieraj.
Dobrze.
Dzięki temu mamy zapasy. Pełne. Mówię, że za mało strzelam. Teraz możesz wziąć kulę. Coś jeszcze? Chyba nie. Wychodzimy. To jest magazyn, w którym byliśmy. Tu jest, też byliśmy. Czy ktoś lub coś tu jest? Pytanie tu zawsze, czy góra, czy dół. Ale na to odpowiem, to pytanie udzielono właśnie odpowiedzi. Tak, tak, tak. Cicho, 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 cicho. Duśko.
Tess!
Nic mi nie jest! Chłopaki, chodźcie tu! Dziewczyna!
Cholera.
Łap go, łap go, bierz go stąd.
Strzelajcie, róbcie coś. No. I jeszcze jeden.
Cholera, mało brakowało.
Trochę tutaj zamieszania narobiliście. I znów nie użyłem pistoletu. Zamiast tego dechy i pięści. Aczkolwiek jakoś specjalnie e, groźni nie są. Chyba butelkę mam. No, dokładnie. Rozejrzyjmy się. Czy coś tutaj będziesz miał dla nas? Coś bym wziął. Takie straty ponieśliśmy, moralne, psychiczne. A tu sam syf.
Tess. Jak tam?
Tak, w porządku. Tędy. Tak dostaniemy się na dach.
A ty, mała? Wszystko okej?
Zdefiniuj, okej.
Oddychasz?
A nerwowe oddechy też się liczą?
Tak, liczą się.
No, to wszystko okej.
Super, to lecimy. Panie przodem, jak rozumiem. Do góry, do góry. Ile mam ostrzy? Chyba żadnego. Czy możemy sobie w takim razie spreparować przynajmniej jedno? Nie możemy. Brakuje nożyczek. <laughs> Pozostaje używanie pistoletu.
Musimy przejść na drugą stronę.
Czyli mamy jakąś deskę tam pewnie.
Jest. To nasz budynek.
Gdzie chcecie z tą deską? Tutaj? Tu nie.
Wiesz co, byś ją zostawił. Tu podeprzesz? Nie. Czy tu? Dobra.
Dobra. Tylko uważaj, jak idziesz, bo tutaj jest dosyć wysoko. I co, znalazłaś to, po co przyszłaś?
Jeszcze nie wiem. Ale kurde, widok jest ekstra.
Chodźcie tędy. Hej! Dawaj, dawaj. To prawie koniec, więc skup się.
No rozkaz.
Niby taki ładny widok. Nasza przyjaciółka też nie podziela tego, tej opinii.
To już za rogiem, chodźcie.
Nie zatrzymujmy się, mała.
Ja bym się rozejrzał może. Pośmie-, pośród śmieci. Nożyczek szukam. Takie tam. Ale nic z tego. Postrajfujemy lewo, prawo. Coś tam leży.
Patrzcie!
Ma na ramieniu ten znak świetlików. A jeśli okaże się, że oni wszyscy nie żyją?
Żyją.
Ale skąd wiesz?
Rozkazy.
Po prostu wiem.
Patrolować miejsce spotkania przed przetransportowaniem dziewczyny do następnej kryjówki, zagwarantować brak obecności wojska.
Wszystko będzie.
Upewnić się, że dziewczyna jest najedzona i zdrowa i bezpieczeństwo jest rzeczą, rzeczą najwyższej wagi. No i tyle. Czy tu jest rurka, którą możemy podjąć, podnieść deska, coś w tym stylu? Przepchać komuś śmietnik? Czy jak? Nie, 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 spokojnie. Tak jest, pchamy śmietnik. Jak mnie mam tu.
Musimy się wspiąć.
Coś tu otwarta przestrzeń.
No i proszę. Ostatnia prosta, Tess.
Korci mnie, żeby tam pójść. No ale lecę za dziewczynami. Prowadźcie.
E, od razu powiem, że nie umiem pływać.
Słoneczko.
Wygląda na to, że po prawej jest płytko. Idź za mną.
Cieszę się, że Marlene was wynajęła.
Co masz na myśli?
Wiem, że nie robicie tego za darmo, ale...
Nawet spoko ta woda wygląda.
Mhm, nie ma sprawy.
Trochę kolor nie taki jak trzeba. No to wygląda na to, że jesteśmy za miejscem, na miejscu, jeśli to miało być za rogiem. Otwieramy.
Nie. Nie, nie!
Co teraz będzie?
Co ty wyrabiasz, Tess?
Mój Boże. Może nie, może mieli mapę albo coś, co wskaże nam dobrą drogę.
Jak długo chcesz tak brnąć?
Tak długo, jak będzie trzeba. Gdzie były te laboratoria?
Nie powiedziała. Mówiła tylko, że gdzieś na zachodzie.
Co my tutaj robimy? To nie jest nasza sprawa.
Co ty wiesz o nas? Albo o mnie.
Wiem, że jesteś za mądra na to.
Serio? Nie zauważyłeś, że jesteśmy w głębokiej dupie i to już od bardzo dawna?
Nie, tylko staramy się przeżyć.
To nasza szansa!
To już koniec, Tess! Próbowaliśmy. Wracajmy po prostu do domu.
Ja nie. Ja się nigdzie nie wybieram. Dla mnie to już koniec.
Co?
Prędzej czy później musi się to skończyć.
O czym ty w ogóle do mnie mówisz?
Nie! Nie dotykaj mnie.
O ja pieprzę. Ona jest zarażona.
Ups.
Joel,
Chcę zobaczyć.
ja nie chciałabym...
Masz mi to pokazać. O Chryste.
Ups, tak? Pokaż mi ramię. To ma trzy tygodnie. Mnie ugryzł zaledwie godzinę temu i już wyglądam gorzej. To kurwa nie są żarty, Joel! Musisz zabrać tę małą do Tomiego. On dobrze znał tę ekipę, będzie wiedział, dokąd iść.
O nie, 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 nie. To twoja krucjata. A ja nie zamierzam teraz zajmować...
Właśnie, że tak! Słuchaj, jeśli jeszcze coś do mnie czujesz, to teraz jest czas, kiedy musisz to udowodnić, więc weź ją do Tomiego. O nie!
Cholera.
Wojskowi.
Są już.
Kurwa.
Spróbuję ich jak najdłużej zatrzymać, a wy uciekajcie.
Co? Mamy cię tak zostawić?
Tak.
Nie ma mowy, żebym cię tu zostawił.
Nie chcesz, żebym zmieniła się w to coś. Proszę cię. Musisz mi to ułatwić.
Też miała nadzieję.
A może gdybyśmy...
Po prostu spieprzajcie! Wynoście się.
Eli...
Przepraszam, ja nie chciałam tego.
Musimy się zbierać.
Wygląda na to, że życie Joela nie rozpieszcza. A nasza też miała nadzieję, że znajdzie tutaj ratunek. A my mamy udać się do Tomiego, czyli brata.
Nie wierzę, że to zrobiliśmy.
Przestań.
Zostawiliśmy ją na pewną śmierć.
Przestań! Trzymaj się blisko mnie. Musimy iść.
O rany.
Są gifty. Coś jeszcze?
Pójdziemy na górę. Tam znajdziemy wyjście. Nie zatrzymuj się.
Zneutralizowany. Załatwiła dwóch moich ludzi. Zrozumiano. Ty zajmij się drzwiami. Ty idziesz ze mną. Tak jest!
Jak słodko.
O Boże. Tess.
Przynajmniej wszystko jasne. No. Całkiem nie głupia ta historia, prawda?
Zaraz tu będą.
Bierz nożyczki.
Musimy uciekać.
Tak, tak, już. Zakładam, że tu nas nie będą gonić. O proszę.
Jezu.
<laughs> Nie pałam jakąś wielką miłością do broni palnej, ale zawsze. Zawsze to sześć kul więcej.
Co robimy? Joel!
Zajmę się tym.
Czy tam są...
Sprawdźmy korytarz. Ty, idź sprawdzić tam.
Rób.
Gdzie to? Oduś, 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 szybciutko. A to, to. Przeładuj.
Pobiegli do biur! Nie dajcie im się przedostać!
Chodźmy.
Moment, moment. No. Powinienem chyba strzelać w głowę, ale ciężko mi się wcelowało. Trochę spanikowałem zresztą. W każdym bądź razie to była profesjonalna akcja.
Chodź, Ellie.
Jestem zdrowy, to najważniejsze. I cały. Frajer kto? Ja? Coś byśmy tu poszukali jeszcze, jak już tu są. Nie załatwiliśmy tego mega, mega profesjonalnie. Natomiast nie ukrywam,
Nie oddalaj się, chodź.
że brakuje nam zapasów trochę. A cegła nam nie pomoże ich uzupełnić. Hmm. Jest deska, bierz.
Co teraz?
To chyba jest bezpiecznie.
Przejdziemy tamtymi salami. Nie wychylaj się, nie wiem, ilu ich tu jeszcze jest.
Dobrze. Przed kolejnym to może chwilę potrwać, zanim się znów przeciśniemy, chyba że <laughs> pójdę znów na żywioł przez kolejną falę wrogów, zrobimy małą przerwę. Cięcie. Zapraszam na następny odcinek. Hej!